Sicut Pater, misericordes pocieszyły Ciebie, Jezusa. Nawiedź dusz wiernych Tobie kraj, niebieska prosi nas. Daj nam przejście misericordia eius, misericordia sicut Pater, misericordia sicut Pater, misericordia sicut Pater, misericordia sicut Pater.
Módlmy się. Boże, Ty widzisz, z jaką wiarą oczekujemy świąt Narodzenia Pańskiego. Spraw, abyśmy przygotowali nasze serca i z radością mogli obchodzić wielką tajemnicę naszego zbawienia.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Niech będzie znana wszystkim ludziom wasza wyrozumiała łagodność. Pan jest blisko. O nic się już nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże.
Jednym z najbardziej przejmujących wydarzeń w czasie niedawnej pielgrzymki papieża Franciszka do Afryki było jego spotkanie z młodzieżą w Republice Środkowoafrykańskiej. Ten kraj, jak wiemy, był zniszczony przez wewnętrzne konflikty, mordy w tym kraju. Papież przybył tam, ażeby przekonywać tych ludzi, że istotą pokoju jest, aby przestać nienawidzić.
Módlmy się za niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność, aby także w przyszłości potrafił bronić praw i wartości, o które upomniano się w zrywach narodowych najnowszej historii Polski. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Święty,
Żeby byli traktowani z godnością, sprawiedliwie i uczciwie, to myślę, że Solidarność o tym pamięta i będzie nad tym czuwać. Na ten trud, który podejmujemy w roku miłosierdzia i w tej świątyni, kiedy będziemy zdobywać, uzyskiwać odpusty zupełne nawet codziennie, jeden raz dziennie, kiedy spełnimy te warunki podstawowe, przyjmijmy teraz Boże błogosławieństwo.
My stoczniowcy i portowcy dzisiaj tu zwyciężymy, przeżyjemy cały trud, by mieć jutro zapewnione wolne związki utworzone i do pracy przystąpimy już. Boże nasz, Boże nasz, Boże nasz, jak ten strajk, jak ten strajk długo trwa. Więc dlaczego przetrzymują, postulatów nie przyjmują? Niech pomyślą, ile to kosztuje nas. Boże nasz, Boże nasz, Boże nasz, jak ten strajk, jak ten strajk długo trwa.
Stan wojenny oznaczał czołgi, helikoptery, wojsko, milicja.
Nasze serce kiedy grudzień przypomina
Wszystko przeciwko narodowi, który chciał podążać drogą swobód i demokracji.
Teraz wiemy, jak jak z rządem pertraktować, by żądania nasze wypełniły się. Boże nasz, Boże nasz, Boże nasz, jak ten strajk, jak ten strajk długo trwa. Więc dlaczego przetrzymują, postulatów nie przyjmują? Niech pomyślą, ile to kosztuje nas. Boże nasz, Boże nasz, Boże nasz, jak ten strajk, jak ten strajk długo trwa. Nasze żony, nasze matki są wśród nas, całym sercem, całą duszą życzą nam, byśmy szybko to skończyli i do domów powrócili, ale muszą jeszcze wytrwać dłuższy czas. Boże nasz, Boże nasz, Boże nasz, jak ten strajk, jak ten strajk długo trwa. Więc dlaczego przetrzymują, postulatów nie przyjmują? Niech pomyślą, ile to kosztuje nas. Boże nasz, Boże nasz, Boże nasz, jak ten strajk, jak ten strajk długo trwa.
Są z przodu jeszcze, siadajmy, siadajmy, prosimy, prosimy. Proszę Państwa, tak jak mówiliśmy, zapraszając Państwa do restauracji, młodzież drugiego liceum ogólnokształcącego imieniem Tadeusza Kościuszki w Sandomierzu pod kierownictwem pana profesora Artura Brzozowskiego przygotowała Występ słowno-muzyczny. Jesteśmy dumni, że mamy takich wspaniałych następców, że tak pięknie troszczą się o, o ojczyznę, że chcą, że chcą dla niej pracować, chociażby w ten sposób, że chcą nam troszkę umilić ten, ten wieczór. Ten wieczór, jak mówiłem, to nie tylko mm, dramaty, ale i nadzieję. Nadzieję na lepszą Polskę, na lepszą przyszłość. I taką nadzieję mamy też dzisiaj. Społeczeństwo, Polacy uwierzyli w to, co mówiliśmy, w to, co chcieliśmy wykonać i mam nadzieję, że dotrzymamy słowa. Jest to bardzo ważne, bo być może po osiemdziesiątym dziewiątym roku jest to jedyna szansa, żeby zmienić układ okrągłostołowy. Ten układ, tak jak mówiłem, przegrał wybory. Niektórych nie ma w Sejmie, ale nadal jest żywy i nie chce oddać władzy. To widać gołym okiem. Manifestacje, te potężne ataki w mediach, ale my, jako ludzie wierzący, ludzie, którzy chcą Polski sprawiedliwej, Polski dla Polaków, Polski dla wszystkich, ale bez wynaturzeń, bez gender, bez wielu, wielu rzeczy, które nie służą, nie służą młodym, nie służą młodzieży. Żeby nie przedłużać, zapraszam Państwa na koncert.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas by runął mu, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i dusz. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał poklask ich brzmiał. I ciążył łańcuch, zwlekał świt, on wciąż śpiewał i grał. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas. I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki i rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam. Kto ten nasz najgorszy wróg, a śpiewak także był sam. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk, a mury rosną, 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 łańcuch kołysze się u nóg. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.